Siema, to znowu ja, Hollow. Yy, tak jak mówiłem, to jest kolejny odcinek mojego życia z Hollowem. Yy, dzisiaj wybierzemy się do tej jaskini, którą znaleźliśmy w poprzednim odcinku. Yy, rozbudowałem trochę domek, jak widzicie, już jest całkiem przytulnie. Więc lecimy. Yy, tu będzie moja kopalnia. Yy, zróbmy sobie jeszcze jeden kilof, bo tylko na tyle na razie mi starczy. Może coś znajdziemy ciekawego. No to tak, to jedziemy. Ten dirt niech tu będzie. Tak, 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 płotki, dobra. Mamy trochę jedzenia. W dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku zwiedzimy tą, zwiedzimy tą kopalnię i może jeszcze jak zdążymy, to zrobimy farmę zboża. Dobra. Zacznijmy. Mm. Nigdy pod sobą nie kopać, pamiętajcie. Raz. Oj, błąd, ale dobra. Przejdziemy tak naokoło delikatnie. Muszę znaleźć jakiś węgiel, bo nie mam pochodni. Dobra. Ale tego żelaza tutaj jest. To dobrze. O Boże. Dobra. To, co najbardziej mnie interesowało, mamy. Mm, dobra, jest i węgiel. Mam patyki, dobra. Mm. Dobra, zrobimy kilka pochodni, bo za ciemno. Oj. Mm. Mm, całkiem duża jaskinia. To bardzo dobrze. Porozświetlamy trochę, żeby nas tutaj nic nie zaskoczyło. O, mamy lawę. Dobra, idziemy wybrać w końcu ten węgiel.
W następnym odcinku, jak będziemy mieli jakieś dostępne surowce, zrobimy coś już bardziej imponującego, jakąś budowlę większą. Tą lawę na razie zniszczymy. A jednak nie, trzeba mieć wiaderko jeszcze. To kolejnym razem. Zrobimy sobie obejście. Mm, jeszcze kawałek. Dobra. Mm, co tu mamy? Ostatnia pochodnia. Trochę niedobrze. Zobaczymy, co tam jest. To chyba koniec już. Dobra. Nie ma co zostawać tych. Wykopiemy ten węgiel i idziemy dalej. O, jeszcze żelazo. Węgiel. Potem poza y, odcinkiem pójdę wykopać tam jeszcze naokoło lawy. Jak dobrze pamiętam, to blisko lawy można znaleźć diamenty. Może coś z tego będzie. Jak wiadomo, że diamenty na pewno się nam przydadzą. Dobra. Mm, tu, tu, dobra. Jeszcze tutaj. O, siedemnaście żelaza, bardzo dobrze. Oj. O, i kolejne. Postaram się nagrać jeszcze filmik jutro, żebyście mieli co oglądać. I jak możecie, wpiszcie w komentarzach, co chcielibyście, żebym zbudował. Możecie też wysyłać projekty. W opisach wystawić. Z chęcią zre- zrealizuję je. Wiadomo, na początku trzeba się lekko udomowić. Oj, jedzenie, dobra.
Dobra, od razu lepiej. Mm, a tutaj co? Tutaj chyba jest... O, żelazo. Dalsza część. Tam lawę chyba widzę. Tak, jest lawa. Dobra, to na razie tam nie idziemy. Wykopiemy jeszcze trochę tego węgla, żeby mieć tu spokój. Potem poza anteną pójdę dalej. Bo to nie o to chodzi, żeby pokazywać wam, jak się kopie tunele. Jeszcze. Dobra. To idźmy. Pozbieramy trochę drewna i zrobimy tą farmę zboża, o której mówiłem wcześniej. Tu myślę, że zrobimy ją. Dobra. Wchodzimy. Przytopimy te żelazo. Połowa. Dobra. Niech się topi. Połowę weźmiemy. Dobra. Okej. Okay. To drewno weźmiemy do końca. I to jeszcze. Dobra. Trzeba zrobić patyków. trzydzieści. Dobra, będzie dobrze. Ym, zrobimy teraz trochę płotków. Na pewno dużo nam się przyda. Nie da się ukryć, to farma nie będzie... Zrobimy jak trochę tą farmę trochę większą, żebyśmy mieli przez dłuższy czas yy, dostęp do pożywienia. Dobra. Mm, Okej. Przenaprawiam się na wiaderko. Nawet dwa. Aj. Dobra. Raz, dwa, trzy. Pójdźmy po wodę. Ja dobrze pamiętam, to jest gdzieś tutaj niedaleko. Mm. Że mamy dużo owiec, będzie potem łatwiej je hodować, czyli myślę, że niedługo urozmaicę ten domek w czarno-białą wełnę.
Trochę dobrze, bo robi się ciemno, ale powinienem zdążyć jeszcze wziąć tutaj wodę. Gdzie ta woda cholerna jest? No dobra, jest. Nie chcę, żeby nam towarzystwo tutaj się zebrało i przeszkodziło w nagrywaniu. Raz, dwa. Dobra. Pójdźmy się przespać i do roboty. Oj, nie to. No i śpimy. Lecimy dalej. Powinno być żelazo już. Dobra, topi się ładnie. Farmę. O Jezus. Farmę zrobimy tutaj. Wyrównajmy to jeszcze trochę. Dobra, tak. czterdzieści dla płotki, czterdzieści cztery. Czyli kwadrat. Musimy zrobić sześć na sześć. Na pewno nam starczy. Goddammit, jeszcze zabrakło nam cholernego narzędzia. No wchodź, żeż. Myślałem, że już nie mam y, patyków. Łopata. Pierwsze moje narzędzie w tej serii żelazne. Mam się czym pochwalić. I kończymy tę kopaninę tutaj. Mm. Dobra. Mm, tu, tu, tu. No i dobra. sześć na sześć, ja też pamiętam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Trzy, cztery, pięć, sześć. Ej, co ja zrobiłem? Hmm.
I tu. I tu. Mm. Raz, dwa. Dobra. Raz, dwa. I tak. Raz, dwa. Tak ma być. Żeby jakoś to ładnie wyglądało troszkę. Dotąd. Ojejku. No i dobra. Tak to będzie wyglądało. Hmm. Jeszcze wyjdę na chwilę. Pamiętajcie, żeby nie stawiać tak ym, płotków, bo żeby nam się tam potwory nie spełniły, ani nie wskakiwały. A tak byśmy nie chcieli, żebyśmy tam jeszcze mieli niezapowiedziane towarzystwo. Kilka pochodni, żeby naszym roślinkom lepiej się żyło. Okej, dobra. Ym, teraz kopiemy tak i tak. A w środku będzie woda. Raz. Zaraz zabawimy się w magika i będziemy rozmnażać wodę. To zamkniemy jeszcze. Ciach i ciach. Dobra. I jeszcze tylko tutaj. Teraz mamy źródełek bez liku. Tutaj i tutaj, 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 tutaj.
O, dobra. Działa wszystko. Ok, mamy pierwszą farmę. Teraz trzeba iść po motykę. Przydałoby się jakieś dojście do tej farmy. Motyka. Żelazo. Nie, nie opłaca się marnować. Bez sensu surowców. Dobra, motykę mamy. Schodków nie mamy. Nie wiem, czy mi tak starczy. Ale postaramy się. Okej. Okay. Tutaj zrobimy jeszcze raz. Dwa, trzy, cztery. To będzie zejście. No co ja zrobiłem, Boże. Oj, wybaczcie. O, tak ma być. I akurat jeszcze sześć klocków tam jest potrzebne. Jakby starczyło tego drewna. Dobra. I teraz moja motyka w ruch. Okej. Mam mało, tylko trzy nasionka, ale starczy ich na razie. Get. Okej, dobra. Farma zboża ukończona. Mm. Tutaj, tutaj, tutaj. Potem coś wymyślimy jeszcze. Na pewno tak będzie. O, okej. Jakoś to będzie wyglądać. Mm. Chyba to tyle będzie w tym odcinku. Mamy swoją pierwszą farmę. Chyba nie jest tak wcale strasznie, jak miało by być. To jeszcze zrobimy, żeby nie spać bez, nie spać bez sensu. Okej. O tak. Dobra. Jakoś to w miarę wygląda. To jeszcze wyprostujemy te pagórki. Okej. Niech tak będzie. Mm.
Z mojej strony to tyle. Zapraszam do następnego odcinka. Na razie.